Na początku XX wieku wybudowano w Starachowicach fabrykę broni i amunicji. Po zakończeniu działań wojennych, po zakończeniu II wojny światowej, rozpoczęto tam produkcję samochodów ciężarowych. Do 1981 roku wyprodukowano 500 000 Starów. Od grudnia 1999 roku część fabryki przejął znany niemiecki producent samochodów użytkowych MAN. Zobaczcie, jak dzisiaj prezentuje się fabryka samochodów ciężarowych w Starachowicach.
Star pozostał chyba jedyną gwiazdą na firmamencie polskiej motoryzacji, która nadal świeci mocnym blaskiem. Trafne decyzje i związki z uznanym światowym producentem procentują. 17 grudnia 1999 roku był przełomowym dniem w historii zakładów starachowickich Star S.A. Właścicielem ich części stał się MAN Nutzfahrzeuge AG. Rozpoczął się proces głębokich zmian organizacyjnych i działań inwestycyjnych. W efekcie powstał nowoczesny zakład o czterech modułach produkcyjnych zawierających działy obróbki mechanicznej, wytwarzania komponentów spawanych do autobusów, produkcji wiązek elektrycznych oraz produkcji samochodów obejmującej montaż podwozi klas lekkiej L i średniej M. Rozlokowany na powierzchni 14 tysięcy m2 moduł obróbki mechanicznej wyposażony jest w nowoczesne centra obróbcze umożliwiające dokonywanie precyzyjnych operacji przy zachowaniu wysokiego stopnia ich powtarzalności. Surowe odlewy lub odkuwki dostarczane przez ich producentów przekształcane są w części gotowe do zamontowania. Produkowane tu są między innymi wałki rozpieraków hamulca, kolektory wydechowe, pokrywy łożysk, wsporniki zawieszenia silnika, piasty kół. Funkcjonująca w ramach modułu narzędziownia regeneruje przyrządy i pomoce warsztatowe i wytwarza części prototypowe. W Starachowicach wytwarzane są tzw. komponenty autobusowe, wielkogabarytowe konstrukcje spawane do autobusów MAN. Stosuje się technikę półautomatycznego spawania w osłonie mieszanek gazowych. Zakład w Starachowicach jest też producentem i dostawcą wiązek elektrycznych dla całego koncernu MAN. Miesięcznie wytwarza się ich 35 tysięcy w różnych asortymentach, zarówno do samochodów, jak i autobusów. Zainstalowane automatyczne lub półautomatyczne linie produkcyjne realizują następujące czynności: nadruk na przewodach, cięcie na wymiar, odizolowanie przewodów, zakładanie uszczelek, zaciskanie końcówek. 100% produkcji kontrolowane jest na stołach testujących.
Produkcja pojazdów przebiega w kilku równoległych ciągach technologicznych. Z gotowych podłużnic i poprzeczek budowane są całkowicie płaskie ramy, do których kolejno montuje się osie wraz z zawieszeniami, kompletne zespoły napędowe, wiązki elektryczne i osprzęt pojazdu. Montowana i wyposażana na oddzielnej linii kabina zakładana jest na całkowicie uzbrojone podwozie. Ciekawym przykładem wykorzystania zdolności produkcyjnych zakładów jest modernizacja pojazdów wojskowych. Militarne Stary starszej generacji po zabiegach odmładzających prezentują się bardzo dobrze. W Starachowicach powstają podwozia pod zabudowę umożliwiające tworzenie pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej od 8 do 16 ton. Użyte podzespoły i rozwiązania konstrukcyjne dają dużą uniwersalność zastosowań. Stary w konfiguracjach dwu- i trzyosiowych z napędem jednej lub wszystkich osi, jako pojazdy szosowe, terenowe lub specjalistyczne, użytkowane są w służbach komunalnych przez Straż Pożarną, wojsko, pocztę, energetykę i górnictwo. Posiadane przez Star Trucks certyfikaty jakościowe, zarówno europejskie, jak i niemieckie, czy też wewnętrzne koncernu MAN, gwarantują wysoką jakość pojazdów i dają podstawę do patrzenia w przyszłość z optymizmem.